Chciałbym powiedzieć parę słów na temat wyników wyborów Europarlamentu, tych ostatnich oczywiście. Zacznę od Brazylii, <laughs> uwadze na temat Brazylii. Jakiś czas przed jeszcze wyborem pana Jaira Bolsonaro, człowieka, który uważa się za brazylijskiego Trumpa, ale nie dorasta Trumpowi do pięt, to jest zwykły, prosty żołdak, który wyrósł na fali gniewu na ekipę Dilmy Rousseff i jej kumpli, którzy oszukiwali społeczeństwo fałszywymi statystykami przez 20 <laughs> lat z górą. Że niby kraj się ma tak super, a tak naprawdę wcale się super nie miał. Ale nie chodzi mi o to, o wybory jeszcze przed panem Bolsonaro. To były takie wybory między Dilmą Rousseff i panią Mariną Silvą. I Marina Silva reprezentowała zielonoświątkowców i skrajny ekologizm. Natomiast, czyli taki pogląd, że właściwie wszystko należy oddać przyrodzie, to znaczy człowiek się też powinien podporządkować i tak dalej. To nie chodzi o zwykłą ekologię, żeby nie śmiecić czy oceanów nie zatruwać, tylko chodzi o to, żeby wokół tego cały program społeczny zrobić. Także bardzo radykalny pogląd. A z drugiej strony była właśnie pani Dilma Rousseff, taki zwykły, taki euro-lewo liberalizm, no coś takiego reprezentowała. No i ale też z drugiej strony, ponieważ ta Dilma Rousseff, ta Marina Silva naciskała, to ona coraz bardziej zbliżała się do tych takich bardziej populistycznych, że tak powiem, bardziej narodowej takiej prawicy. No i trochę to, co my mamy, to jest taka brazylizacja sceny politycznej. Uważam, że to jest bardzo dobre, dlatego że ten dawny układ, kiedy rządzili ciągle chadecy i socjaliści prawie we wszystkich państwach, czyli pseudoprawica. Przypominam, chadecję wymyślono w XIX wieku, żeby odebrać głosy robotnikom. Co ja gadam? Żeby odebrać władzę nad robotnikami i socjalistom, tak? Natomiast, także to nie jest prawica. To jest taka prawicowa oferta dla ludzi myślących lewicowo. To jest duża różnica. Natomiast dlatego właściwie praktycznie nie ma wielkich różnic między SPD w Niemczech i CDU programowych, dlatego że obie te partie myślą lewicowo, tylko stężenie lewicowości jest inne. Natomiast także tam, gdzie niestety zagospodarował się CDU, to ludzie to kupili, chadecja jakakolwiek, to w Holandii jest na przykład CDA, to ludzie to kupili i niestety głosowali na to, myśląc, że głosują na prawicę. I bardzo się cieszę, że w tych wyborach się okazało, że ludzie wreszcie przejrzeli na oczy. Ale drugim zjawiskiem jest właśnie ekologizm. To znaczy tak, poległa klasyczna chadecująca albo chadecka prawica właściwie wszędzie. Nawet w Niemczech dostała baty, chociaż tam większe baty dostali socjaliści, oni zostali prawie wgnieceni w glebę.
Natomiast chadecja się jeszcze trzyma, ale to chyba dlatego, że prawicowe skrzydło chadecji rzeczywiście by chciało się wzorować na pewnym konserwatyzmie i ludzie mogą mieć mieszane sygnały. Ale generalnie chadecja dostała wszędzie po tyłku. Wszędzie. Od Holandii. Holandia jest jedynym krajem, który się wyłamuje, w którym klasyczna stara lewica jeszcze jakoś się trzyma z Fransem Timmermansem. Nic dziwnego, że on jest tam szefem tych wszystkich eurokratów tak naprawdę, bo to jest jedyny kraj ważny, duży dosyć kraj, który, naród przynajmniej, no kraj może nie, ale naród duży, 17 milionów, który zachował jakby jeszcze trochę tej starej lewicy urządów. Natomiast wszędzie indziej, nawet w Hiszpanii, to trzeba tak będzie kombinować, że trochę tej nowej prawicy, trochę tej starej. Tak jak Podemos to jest na przykład czysta właśnie manifestacja ekologizmu i trochę takiego komunizmu nowego typu. Także to tak to mniej więcej wygląda. Także mamy generalnie pokazuje to, że jedynym akceptowalnym poglądem takim przez wszystkich wydaje się ekologia, tylko ona jest bardzo różnie pojmowana. Nie widzi się często, że walka o protokół z Kioto i o globalne ocieplenie to tak naprawdę jest walka elektryczności tu Muska, Elona Muska i tych innych Japonii, Unii Europejskiej z krajami, które mają ropę, więc chciałby tej ropy używać, czyli Stany Zjednoczone, Chiny niekoniecznie mają własną, ale mają tam z Afryki i tak dalej, Wenezueli. Natomiast i Rosja, no i jest po prostu spór, czego używać jako paliwa. No, najnormalniejszy, brutalny, prymitywny spór ekonomiczny, a nie żadna tam wielka ideologia. No ale tak czy śmak, ekologia tak czy inaczej pojęta jest jedynym właściwie akceptowalnym, co jest bardzo niedobre, jedynym akceptowalnym poglądem społecznym. I tak się zrobiło trochę w Europie i mamy de facto prawicę typu takiego, ta prawica, która jest nazywana populistyczną prawicą w całej Europie, to jest prawdziwa prawica.